Dzień dobry. Nazywam się N M T dwadzieścia jeden. Na co dzień pracuję w Narodowym Muzeum Techniki w Warszawie. Chciałbym Wam opowiedzieć o kilku ważnych ludziach. Raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Franciszek Żwirko. Zawsze wymieniany w parze ze Stanisławem Wigurą, tak naprawdę ci panowie znali się tylko ostatnie trzy lata życia. Franciszek Żwirko, niepozorny pilot, dziś jest legendą polskiego lotnictwa. Lubił żartobliwie mawiać o sobie, ludzie rośli, ale mnie jakoś to nie dotyczyło. Niewielki wzrost nie pozbawił go ambitnych marzeń o karierze lotniczej. Wyższą szkołę pilotów w Grudziądzu ukończył w stopniu porucznika. Szybko dał się poznać jako doskonały, opanowany i zdyscyplinowany lotnik. Niebawem pilotażu uczył innych. Pod koniec lat dwudziestych był już znanym awiatorem. Sławę dał mu pionierski lot naokoło Europy Środkowej. W trakcie tego właśnie wyczynu poznał się z Wigurą. Od tamtej pory latali już zawsze razem. A potem przyszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi i Challenge w Berlinie, czyli najważniejsza impreza lotnicza na Starym Kontynencie. Zwycięstwo polskiej ekipy było największym sukcesem lotniczym odrodzonej ojczyzny. R W D sześć, samolot rodzimej konstrukcji, zostawił w tyle wszystkie maszyny potęg europejskich, zdobywając mistrzostwo. Żwirko i Wigura byli na ustach całego lotniczego świata. Posypały się zaproszenia na pokazy awiacyjne. jedenastego września, dwa tygodnie po berlińskim sukcesie, wystartowali na miting lotniczy do Pragi. Lecieli swoją zwycięską maszyną. Tuż po przeskoczeniu granicy koło Cieszyna trafili na potężną burzę. Od samolotu oderwało się prawe skrzydło. Po chwili lewe. Szczątki maszyny uderzyły o dwa wyniosłe świerki na skraju zagajnika. Nie mieli szans na przeżycie.
Ciała obu lotników ułożono na zwykłym wozie konnym wysłanym słomą. Zaprzęg podążał na przykościelny cmentarz, gdzie dwóch żołnierzy zaciągnęło wartę. Niebawem postawiono tam kapliczkę. Do dziś żwirkowiskiem, bo tak nazywano miejsce tragedii, opiekuje się lokalne społeczeństwo. Przy ciele Franciszka Żwirki znaleziono portfel, legitymację, klucze i inne drobiazgi osobiste. Wszystkie te rzeczy oddano rodzinie pilota. Po latach potomkowie wielkiego lotnika przekazali je Narodowemu Muzeum Techniki. Dziś są to nasze najcenniejsze eksponaty.